Cześć, jestem CyDi, to Grey, kolejny odcinek po przerwie dla mnie kilkunastominutowej, dla was zapewne dzień albo dwa i mam nadzieję, że teraz gra będzie mi chodzić przynajmniej trochę lepiej. Ale z tym to nie wiadomo nigdy. No ale okej. Ostatnio weszliśmy do tego pomieszczenia, ale nic tu za bardzo nie ma i znowu ta gra tak ścina strasznie. I czemu trupy są w powietrzu? Fuck, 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 spadaj, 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 spadaj. Już? Jeszcze? Okej. Podgłośnię sobie trochę słuchawki. Okej. Teraz to one są aż za głośno, ale przynajmniej będę się bał. A tam coś było. Znowu ty? Znowu ty? Kacperki nasze skaczą. Czemu wróciłem do tego pomieszczenia? Oto jest zagadka, na którą nie znam odpowiedzi. Okej. Skoro tak, to czemu wszystko znika? Chodźmy przed siebie, bo naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. To wszystko jest chore. No ale cóż poradzić. Trzeba grać dalej. O, psy. Jakieś zombie psy. Nie są jakieś chyba super szybkie. A jednak. Czemu ich tak dużo? Może bicie ich z rurki nie jest najlepszym pomysłem. Ale na razie jakoś żyjemy, więc nie ma co wyciągać lepszej broni. To jest cmentarz chyba jakiś. Chociaż nie wiem. Nie wiem, ale idziemy dalej. Idziemy dalej, nie boimy się niczego. Żyjemy sobie ładnie, spokojnie. Tablica. O, wejście.
Something is blocking the door from the other side.
Okej.
I must get in somehow.
Co to jest? Broń nowa i to dość mocna w sumie. Ale nie potrafi tego odepchać. Ale w sumie po co mam odpychać, skoro już tu wszedłem? Tego nie wiem. Jest mocna, ale strasznie wolna. Ciekawe za... Wczytam sobie, sorki. Ciekawe za iloma hitami zabiję takiego kacperka naszego. Który będzie tu.
No, trafić tym jest ciężko. Wow. Trafić jest ciężko, ale to jest strasznie mocne. Naprawdę, bardzo mocne. Okej. Leczymy się w nasz magiczny sposób, machając ręką w apteczkę. Okej, jesteśmy w pełni zdrowia. Już. I gdzie byśmy teraz szli? Nie wiem, gdzie możemy teraz iść. O, amunicja do shotguna. To się przyda na pewno. I mamy tu drzwi, które są zamknięte chyba. Albo nie mogę ich otworzyć. A nie, jednak nie. Myślałem, że nie mogę ich otworzyć, ponieważ mam dwie bronie, znaczy broń dwuręczną, ale jednak nie. Noga. Aha, czyli jak rozumiem, mam poskładać to coś. I gdzie mam tym razem iść? Huh. Którędy już szedłem? Na pewno tędy, to chodźmy teraz tędy. No tu chyba jeszcze nie byłem przy takich czerwonych drzwiach. Szkoła. Okej. <clears throat> Sorki, musiałem sobie tak zrobić. Okej, jesteśmy w szkole i ławki zniknęły, fajnie. Może po prostu podnieść notatkę, która leży na podłodze. Jestem głupi. I was not an accident. Okej. It was not an accident. Okay, fuck, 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 fuck. Co to ma być? Jak mam się przed tym niby bronić? One są takie małe, że ich się trafić nie da. Czekajcie, ja sobie wczytam i będę przygotowany z shotgunem na nich. To będzie chyba mądrzejsze wyjście. Tak, jesteśmy w szkole, podnoszę shotguna, zapisuję grę. A ty tu co robisz, kolego? Wcześniej cię tu nie było. Okej. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co on tam robił. Okej. I? Aha, nie. Okej. Okej, padają za hita. To jest chore. One to już serio wyglądają jak takie chore kacperki duszki. Spadaj. Spadaj. Coś podniosłem. Okej. Ma już ona głowę. Ma już chyba wszystko. I coś się stało. Po dźwiękach sugeruję, że nic dobrego nas tu nie czeka.
Trochę mi to przypomina jak z Alicji w Krainie Czarów tej, wiecie, gry. Tak mi to trochę wygląda. Ale nie wiem. Nie wiem, gdzie ja tu mam iść. To nas potrafi zabić. Tu coś mamy. Ale tam raczej iść też nie mamy. Więc... No giń. Co tu zrobić? Aha, okej, ich możemy zabijać, tak więc ja sobie wczytam i teraz ich rozwalimy jakoś. Czyli to jest coś w rodzaju areny jakby. Trudnej areny. Bardzo trudnej areny. Bardzo, bardzo trudnej. No, giń. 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 Giń, mówię. Ty też. Ty też. Ty i ty. I ty. I ty, i ty, i ty. I ty też możesz. Czemu nie? I co, coś nowego się pojawi? A... Nie wiem, czy coś się pojawiło. No okej, pojawił się ten gość. I go pokonałem i się obudziłem, tak? Przeżyłem to. Przeżyłem to. I czemu... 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 Czemu ja wiercę jakąś dziewczynkę? Serio? Serio? Nie, to było naprawdę już chyba najbardziej chora rzecz, na którą stać tą grę. Oby nie było nic gorszego później. Oby.
I think I did what I could.
No, tak. A, tu zamknięte drzwi. Mamy jedną drogę ucieczki. Ale przydałaby się tu jakaś apteczka. Naprawdę by się bardzo przydała. Okej, nasz pokój. Pudła wszędzie.
You are so happy here, starting a new life, a fresh beginning.
Far away past. Just you and me. Then the sickness came. You had to sit there and watch as I wasted away in my room. I left you with so many questions, but now I can help you. You'll find the truth in the basement.
Okej. To, co ona powiedziała, było dziwne. Naprawdę dziwne. Okej, tu jakieś trupy leżą. Stąd wyjścia nie widzę. Tu mamy drzwi do łazienki. A tu mamy drzwi do drzwi. O, nóż. Tak, mamy nową broń. Chociaż nóż może być dobrą bronią. I wychodzimy.